No cóż, bywa i tak. <laughs>
Twardziele jeżdżą.
Trafiliśmy na chmurę.
<laughs> A mięczaki czekają, aż przestanie badać.
Bo tam nie pada. Mówię ci, że tam kilometr odjedziemy i tam będzie sucho. Zobaczysz, tak będzie, nie? Odjedziemy kawałeczek i po prostu to chuj, nawet nie wiadomo, z czego to pada. O. Ładuje coś. <laughs> Taki kombiak miał śmieszny. Poszedł. <laughs> No dobra. Słoneczko znowu jest.
Zaraz dojedziemy.
Znowu jest słoneczko, znowu jest fajnie. Kurczę. No dosłownie trzy kilometry stąd siedzieliśmy na przystanku. I czekaliśmy, aż przestanie padać. <laughs> Teraz można dzidować. Zatankowane jest. Wyłączę te monety. O. I łutututu. Ole grzeje teraz, ty. <laughs> Zaraz będziemy marudzić, że, że ten. Zaraz będziemy marudzić, że za gorąco.
Dobrze, lepiej gorąco jak ten deszcz.
No tak.
Może normalnie jechać, w szczególności, że jeden nacnika przyjechał, no.
Dobra. Dzida. Dzida. Buty wyschną.
Dobra, opolki grzać i napier...
Ach. <laughs>
I cisnąć. <laughs> To nagrywasz pewnie. <laughs> No właśnie.
Nagrywasz na jak?
No nie będę mówił, że trzeba zaparzać. Kupać gary. Grzać oponki, kupać gary.
Jadą? Jadą chłopaki.
Jadą, jadą.
Też było ostro.
Tu sucho. Bo szkoda by tej drogi było jechać tutaj, wiesz, tutaj, nie?
Samochód. <laughs> W deszczu, no.
Oho.
Dróżka fajna.
No, szeroka w miarę, nie? Te winkle takie szerokie i płaskie.
Długie, no.
Gdybym te trzy razy przejechał, to może byłby dobry motor.
<laughs>
A tak to zgodnie z przepisami to po sto sześćdziesiąt. sześćdziesiąt.
<laughs> Znowu kropi? Co do diabła.
Nie, to z góry coś tam no. Dobra, jedziemy z... No kropi coś, kurwa, no. Tu taka robota będzie.
Korkuje się tu coś? Co nam się korkuje? Słoneczko świeci, deszcz pada, <laughs> kurwa, o co tu biega?
Co tu się, co tu się dzieje, no?
A miasto jest, dobra.
No nie można, wiesz, ogniem pójść, ale to też znowu jakiś kawałek jednej chmury, no.
Nie wiem, o co chodzi. <laughs>
Tu trzeba przeczekać w tunelu.
Hmm, jakie miejsce ładne. Nie wiem, kto miał jechać, pojechałem.
No nie tutaj?
Ładnie, zobacz.
Aha. Zielone. No ładnie, tylko czemu to pada, no?
Uwaga. Siema, co nagrywacie? Nie wiem, nie, nie wiem, słońce świeci i deszcz.
Spoko, ale skąd ten deszcz? No kurde, zobacz, jakie to słońce świeci, to o co tu chodzi?
Kuźwa. Jakieś coś jest tutaj nie tak.
Coś te paso nam tutaj nie sprzyja, trzeba stąd jechać.
<laughs>
Ładnie to jest, ale no ta pogoda nie chce nas.
A temperatura jaka? dwadzieścia trzy, dużo cieplej się zrobiło. Nie, nie wiem, z czego to pada, kuźwa, po prostu. <laughs>
To jest, wiesz, to już jest chore, te.
Czary mary. I to pada, kurde, tak wiesz.
No. Mam nadzieję, że to tylko w tym miejscu tak jest. Trzeba po prostu to, wiesz, omijać tą, tą, ale ciepło ten asfalt.
No. Ty, no. Ale to taki gruby deszcz, aż mokry asfalt się zrobił.
O, przecież przed nami nawet chmur nie ma, no.
No ale zobacz.
Tutaj z tej, z tej górnej jednej.
Taka dróżka fajna.
Ale tu asfalt jest suchy. Dopiero teraz coś kropi.
Nie, taki trochę było tam. A to już sucho jest, to już nie pada.
Nie, ja mówię teraz, tutaj w tym miejscu, tu jest sucho.
No tu mokro.
Wysycha.
Ale ciepły.
Fajnie, dobrze. Trzeba stare kości wygrzać.
Hehe.
Teraz okres jesienno-zimowy długi, to wiesz. Człowiek pragnie.
Się popsuł.
Kurde, fajna dróżka.
No.
Motorro, samochodo. Długi łuk. E, te, ktoś mi napisał, że na Interii jest artykuł z tym moim filmikiem.
<laughs> No to robisz się sławny.
Kurwa. Sławny jak sławny, ale kurwa to już teraz to takie trochę, wiesz, jak na Interii jeszcze zaraz kurwa w T V P będą straszyć tych. E, no. Zaraz będą w, w T V P pokazywać i straszyć dziadków, kurwa, tym filmikiem.
Nie.
Masakra.
Łapią, wiesz, te interie, W P i tak dalej, to wszystko, co się robi mocne w internecie, to oni to zaraz podłapują, to wiesz, żeby tylko cokolwiek napisać.
Popularne, ta. Kurde, jaka fajna dróżka. Ta mi się podoba, bo można grzać.
O.
I kurde, są winkielki, przerzutki, dohamowanie, bieg. No jak ładnie tu kolorowo. Kwiatuszki, wszystko. Teraz jedziemy na Paso San Marco. Tą drogą nigdy tutaj nie jechałem. Tylko tam kawałek, tam gdzie stawaliśmy na przystanku i później za przystankiem jeszcze pojechaliśmy jakieś, nie wiem, za stację z kilometr, to tam zawracałem czy coś, nie pamiętam.
No ładnie tutaj.
Albo do góry pojechaliśmy w inną stronę.
Jedzie coś?
Pięknie, pa, zobacz jakie ta. Taki wąwozik super, ale w ogóle jak tu dużo roślinności jest, co?
No dużo, zielono mocno.
Bardzo. Teraz tu będzie kawałek prostej.
No idzie. To łogień.
Zamuła jaka, uuu.
Walim go po wewnętrznej.
<laughs>
Tak, gdzieś stracone tyle mamy. <laughs> O kurwa. Tego to się zakrętu nie spodziewałem. Bo skręca. Te są zajebiste, takie eski, nie? Lewo, prawo, przekładka.
Tak, jeden w drugi, jeden w drugi.
To jest zajebiste.
Trzy kilometry zakrętów, niemożliwe. A gdzie była prosta?
Daję.
<laughs>
O, tośmy tu przyjechali. Żeby troszkę po wigielkach poganiać.
Łaj.
O kurwa!
Ale dróżka, kurde. Nie wiedziałem, że to taka fajna ta dróżka, naprawdę.
O, zajebiście tutaj.
I ładna też tam ten wąwóz taki fajny. Ale przede wszystkim droga fajna. Od razu się obudziłem, kurwa, bo już tam przysypiałem, jak wcześniej jechaliśmy.
Bo tam to nudy były jeszcze z samochodami, wiesz.
Oj. O, skałka. Ty, no super, kuźwa, jaka dróżka, ty.
No, też poszedł. R jeden, no.
No widać, że tu przyjeżdżają chyba właśnie, o.
Tak, tak, właśnie po to.
Bo to jest trochę szybsza trasa, a nie taka kuźwa pipidziuwa. Baja.
No, zajebiście.
<laughs> Kuźwa, jaka pompa. Nie mogę, patrz.
Zajebiście.
O, jaszczurka, jaszczurka, spierdalaj.
O, dobrze, minięta.
<laughs> Udało się jej.
No ja to mogłem jej spokojnie przejechać. Jak już tak zaryzykowała. O.
Ale chłopaki za nami jadą teraz, ty!
No jadą, jadą, to teraz to dla nich właśnie traska jest.
O! Oni tu się mogą, wiesz, wykazać. O!
Czekaj, kurwa, gdzie tu jechać? <laughs> Dużo rozjazdów.
<laughs> Żeby w dół nie pójść!
No. O, uwaga.
O, uwaga, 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 uwaga.
I znowu, kurde, Eldorado.
<laughs>
O, jaka ściana. Patrz. Ło, to jak my wysoko jesteśmy, zobacz.
O,
Ja pierdolę, jak ładnie.
o, ty, to ja nie myślałem, myślałem, że my w dolinie już jesteśmy.
Ja też.
O kurwa, jak to wysoko!
Kurna, patrz, zobacz.
<laughs> Ja pierdziu! <laughs> No my w górach jesteśmy, ty!
Kozacko.
To ile te góry mają wysokości w końcu? Jak my byliśmy... Ja myślałem, że my już jesteśmy...
Nie wiem, a tam niby płasko jechaliśmy, nie?
No! A ile jeszcze tych gór nad nami było, no?
Nie no, patrz. O, patrz.
Oleż widok.
Ale widoczek, co?
O. Ależ to wygląda.
Kurde, trzeba by się tu gdzieś zatrzymać, no. No bo dobra.
Tu się nie zatrzyma.
Dobra, nie, jedziemy, dobra.
Będzie nagrane.
Ale kozacko. Tunelem się zjeżdża na dół chyba. Nie no, mega. Kuźwa. Tak, to co oglądacie na YouTubach to prawda, takie miejsca są.
<laughs> No.
Po prostu. No tutaj w Lombardii to mało ludzi się zapuszcza ogólnie w ogóle, tak jak od nas, nie? To jest dosyć daleko.
A miejsce fajne. Nie dość, że ładne, to jeszcze ten.
A miejsca są, tak, fajne, nie?
Jeszcze asfalty dobre.
Nie no, jest pięknie.
O, ale się ciepło zrobi.
No. Tam ma być dwadzieścia sześć stopni, to tak patrzyłem w prognozę bynajmniej.
I obstawiam, że będzie.
Passo di San Cristina. Hmm. Pięknie. Ale patrz, zjeżdżamy i zjeżdżamy i zjeżdżamy, ile czasu już, nie?
No. Te góry muszą być wysokie, no.
Tak.
Ze cztery kilometry muszą być, bo zobacz, ile my tam jeszcze mieliśmy do góry w tych górach, nie? Już my nie wjeżdżaliśmy na same czubki. Tylko tam jeszcze było z kilometr do góry. Później zjechaliśmy tutaj, co myśleliśmy, że to już jest dolina i to już jesteś na dole, a to połowa tych gór. One muszą mieć naprawdę wysokości od groma.
Trójeczka, ziu.
Na dwójkę.
O, ten może. Środkiem.
Kuźwa. Cały czas bium, bium, do góry w dół, do góry w dół, do góry w dół, dół, bieg.
No. Podobny zjazd jak w zeszłym roku, to tam też tak fajnie się jechało. To ci Niemcy nas tak mijali. Tak ciepło, gorąco się robiło, na dole co stawaliśmy. Pamiętasz? Nie wiem, co to było za... Byliśmy gdzieś u góry i potem zjechaliśmy też taki właśnie super asfalt i wszyscy zapierdzielający na dół ogniem.
A, no. No.
<laughs>
A my dalej wysoko.
No, cały czas
Ile tam koło tego kościoła skręcamy w lewo, w tą dziurę i tam w te chmury i już będzie przyjemna całkiem. Na pewno tem
Dobra, to przepinam się do
już tego ruchu nie będzie.
temperaturka.
ziomeczka, za nami się przebijam.
Dobra. Rozpiął. Ojej. A właśnie, rękawy sobie obetnę, porę.
Dobra, będzie szybciej jechać, to ci będzie chłodniej.
Na razie nie ma gdzie.
Jak to gdzie? Po zewnętrznej, no.
<laughs>